Hejka. Hej. Dobra. Czas najwyższy tutaj powiedzieć, co takiego się będzie u mnie działo, bo bardzo dużo mam zapytań o to. Otóż postanowiłam, że muszę coś zmienić. Mam dosyć. Mam dosyć. Jest mi tak źle ze sobą, że muszę coś zmienić. Więc już tutaj wypisałam swoje nawyki. Będę je wklepywać sobie w taki fajny arkusz. Pokażę Wam pewnie, jakie nawyki sobie chciałabym wyrobić, zmienić coś, żeby też się lepiej ze sobą poczuć. I daję sobie taki challenge. Zresztą tutaj też dziewczyny robią takie wyzwanie, ale zaraz to przejdziemy do tego, bo też muszę coś zrobić, żeby mi... Muszę mieć coś, żeby mi pomogło w tym takim moim małym wyzwaniu. Więc zaraz tutaj sobie otworzę coś, co mi w tym pomoże. I zobaczymy, nie? Więc dobra, otwieramy paczuszkę, która do mnie przyszła. Mam tutaj, o, oczywiście. No, tutaj takie jakaś dziura. Dobra, nieważne. Otwieramy sobie paczuchę, bo też muszę już poużywać pewne rzeczy stąd. I zacząć ten mój mały, mały, ale też nie mały, ponieważ na pewno jeżeli wytrwam, to będą duże zmiany. I dobra, co ja sobie takiego zamówiłam z katalogu 14. Może tak. Podstawa to są dwie tubki pasty, którą uwielbiam, a już nam się kończy, więc zamówiłam. Dobra, wzięłam sobie nowego Tendercare'a. Takiego, to jest Tendercare śliwkowy. Kocham Tendercare'y. Więc zaraz sobie otworzymy i zobaczymy, jak on w ogóle pachnie. Ale słodycz. Piękny. Zobaczymy. Ale pięknie pachnie. Cudne. Ja w ogóle uwielbiam tendercare'y, więc ja sobie lubię sprawdzać nowości, jakie są, więc kupiłam dwa, bo pewnie któreś z dzieci mi zabierze. Dobra. Mój ulubiony szampon oczyszczający skończył nam się, więc wzięłam sobie dwa.
I zaraz przejdziemy jeszcze. Dobra, nie wiem dlaczego, ale coś tam, jakieś zmiany były w subskrypcji. Mam tak, Wellness Packa oczywiście musi być. Ten był za normalną cenę. Ten był za złotówkę. I ten też był za złotówkę. Nie wiem, ale jak dają wellness packi, to biorę. <laughs> Więc mam pełno wellness packa. I przechodzimy teraz do naszej nowości, którą będę testowała, która pomoże mi też w dbaniu o siebie. Zobaczymy. Jest to nowość. Kolagen. Kolagen, więc będę sobie robiła, to też będę nagrywała, będziemy sobie testować w ogóle, jak to smakuje. No, słyszałam różne pogłoski i no, z niektórych nie jestem zadowolona, jeśli chodzi o smak, ale muszę sama sobie sprawdzić, jak to smakuje. To pewnie później Wam wyjaśnię dlaczego, ale jest piękny, różowy, co już mnie bardzo zachęca. No ale tym bardziej ma robić mega robotę, więc zobaczymy. Mam porobione zdjęcia wszędzie, co bym chciała zmienić, więc będziemy testować i sprawdzać i patrzeć efekty, więc bądźcie czujni. A do tego też sobie kupiłam takie serum, które by mi wspomogło w moich efektach. Nowe. Co ja tu jeszcze mam? A, nowe. A, jeszcze były takie fajne słomeczki. Zaraz sobie otworzymy. A, one są w takim fajnym woreczku. Oczywiście różowe, więc super. Jest taka prosta, jest taka krzywa. I co my tu mamy? I czyścik. Też różowy. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie działało. Ja jestem bardzo ciekawa tego produktu. Ale dobra, będziemy sobie otworzyć tam, jak będę już robiła, bo dzisiaj muszę wypić, więc będziemy sobie robić taki challenge i zobaczymy, jak to mi fajnie pomoże. No i następny katalog do wyjrzenia, ale to później. No dobra, to by było na tyle. Karton do wywalenia. To by było na tyle.
I za chwilę, pewnie dla Was to będzie szybko, pójdziemy na dół sobie do kuchni i zrobimy sobie ten kolagen. Zobaczymy, jaką smaku. Tutaj jest 20 sztuk takich saszetek tego kolagenu, więc będziemy sobie sprawdzać. Jeżeli Wy coś zamówiłyście sobie z tego katalogu, to dajcie mi znać, co to takiego jest, czy też skusiłyście się na tą nowość. Ja na pewno będę tutaj robiła takie jakby, będę się dzieliła tymi zmianami i tym, jak mi idzie, bo muszę mieć gdzieś miejsce, żeby nawet się wyspowiadać z tego, co zrobiłam, a z tego, czego nie. Na razie na pewno też napiszę Wam, jakie sobie postanowienia zrobiłam i jakie nawyki chciałabym zmienić, więc na pewno, no na razie dzisiaj jest spoko, udało mi się wszystko fajnie, chociaż były pokusy. No, ale idziemy w dobrym kierunku, bo załamałam się, po prostu się załamałam.